Pytanie?
Był jako posąg i to był jego hobby.
Najbardziej mi się podobało, jak wspinali się w góry.
Był w Arktyce Południowej i chciał przestraszyć niedźwiedzia.
Można było wywnioskować z tego spektaklu, że ten pan chciał zainteresować nas jako widownię z chodzeniem po górach.
Zachęcić, żebyśmy mieli swoje hobby.
Zachęcił mnie, bo właśnie tak podsunął mi jakieś tam pomysły właśnie, żeby aktorstwo.
Chciałbym dążyć do tego, żeby stać się coraz lepszym.
Myślałam dużo, tak, i zaczęłam od tej pory więcej grać na tym pianinie.
Częściej robić moje hobby i je bardziej rozwijać. Uczyć się grać na gitarze, żeby dojść do czegoś i się nauczyć grać dobrze.